Tężnia solankowa, zadaszony dziedziniec urzędu czy centrum przesiadkowe z dala od rynku.
Budowa rynku to nie jest zrobienia fontanny, która tryska między kamieniami.
Rynek to nie jest miejsce na zintegrowany przystanek.
Co dalej z głównym placem w mieście?
Trzeba się temu przyjrzeć, trzeba to przedyskutować.
Są trzy koncepcje, a będzie jeszcze więcej, bo rusza konkurs. Tymczasem zakończono inny konkurs na projekt Stadionu Ruchu.
Tu człowiek widzi właśnie ta historia.
I świętowano osiemdziesięciolecie pierwszego majstra. Poza tym zapytamy mieszkańców, jak się żyje w Chorzowie.
Bardzo dobrze.
Te auta, żeby sam nie stoli i nie jeździli.
Zaprosimy do chorzowskich restauracji
Listopad to jest miesiącem dobrej kuchni w Chorzowie.
i odwiedzimy miejsce, które istnieje w Chorzowie dokładnie trzydzieści trzy lata. Jak będzie wyglądał rynek w Chorzowie? To temat dyskusji, która w poniedziałkowe popołudnie odbyła się w sali posiedzeń Chorzowskiego Urzędu Miasta. Spotkanie zorganizowano z inicjatywy radnych i prezydenta.
Trzy pracownie, które opracowały trzy koncepcje przebudowy rynku i okolic, będą mogły się wypowiedzieć, będzie można zadać im pytania, porównać. No, temu służy ta konferencja.
Mieszkańcy miasta mogli poznać trzy koncepcje zagospodarowania rynku: Jerzego Stożka, firmy Franta i Franta oraz biura Exceles. Ten pierwszy chce wybudować na rynku tężnię solankową.
Tężnia jest po to, żeby budować kontrowersje, żeby umożliwić ludziom wypowiadanie się, bo proszę Państwa, budowa rynku to nie jest obłożenie placu kamykami i zrobienia fontanny, która tryska między kamieniami. To nie jest rozwiązanie rynku. To jest liche i szkodliwe społecznie rozwiązanie, tak bym to nazwał.
Chcieliśmy spojrzeć na to troszkę szerzej, dlatego że rynek to nie jest miejsce na zintegrowany przystanek komunikacji publicznej, który de facto jest małym dworcem autobusowym. To nie powinno być to miejsce. Znaleźliśmy inne.
Na samym rynku nie, da, nie za wiele da się zrobić, póki jest estakada, póki jest ruch kołowy. Możemy to zagospodarować ewentualnie dla młodzieży czy, czy dla ludzi przechodzących tamtędy. Natomiast jeśli chcemy stworzyć miejsce publiczne w Chorzowie, do którego ludzie chętnie by przychodzili, musi być nieco konkurencyjne w stosunku do galerii. Czyli musi osłaniać przed warunkami atmosferycznymi, musi być odpowiedni klimat. Myślimy, że dziedziniec jest najlepszym miejscem do tego typu rozwiązań.
Chodzi o dziedziniec Urzędu Miasta. Koncepcja biura Exceles zakłada bowiem, że powstanie zadaszony plac zamiast parkingu dla urzędników oraz dodatkowa uliczka łącząca ulicę Wolności z nowym małym rynkiem.
Został w ten sposób zabudowany, zabudowany zamek w Bielsku, więc myślę, że No, kwestia przeskoczenia tematu po prostu, zastanowienia się nad tym, bo został on potraktowany dosyć futurystycznie. My też tak na początku do tego podchodziliśmy, no ale trzeba się temu przyjrzeć, trzeba to przedyskutować.
Koncepcje biura X L S i Jerzego Stożka zakładają, że centrum przesiadkowe będzie usytuowane we wschodniej części rynku. Tymczasem biuro Franta i Franta ma inny pomysł. Chciałoby zorganizować mini dworzec na tak zwanych osadnikach po hutniczej oczyszczalni. To jest ten teren między komendą policji a ulicą Kościuszki.
I z tym jako ani mieszkańcy, a, a również jako architekci urbaniści trudno jest nam się pogodzić, że w obszarze rynku, który i tak jest już zdegradowany estakadą, ma powstać dodatkowo dworzec autobusowo-tramwajowy. No dla nas jest to myślenie zupełnie niewspółczesne, nienowoczesne.
Tymczasem wiadomo już, że ten pomysł może być trudny do realizacji, ponieważ jakiś czas temu teren od Skarbu Państwa przejęło Chorzowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego i planowana jest tu mieszkaniówka.
Obszar znajdujący się wokół tego centralnego miejsca, czyli tak jak już mówiłem.
Konkurs na zagospodarowanie rynku i przyległych ulic ma być ogłoszony jeszcze w listopadzie. Architekci zajmą się obszarem od ulicy Dworcowej do Placu Hutników i od linii kolejowej do Teatru Rozrywki.
W tej chwili tramwaje śląskie, jak się okazuje, mają dodatkowe środki, pozyskają dodatkowe środki na to, aby wykonać właśnie przebudowę torowisk. I to y, będzie można już realizować w roku przyszłym. Także po stronie miasta pozostaje tylko jak gdyby stworzenie tej przestrzeni, wymianę nawierzchni, wyrównanie i oczywiście dobudowanie czy też stworzenie dodatkowych atrakcji.
Koszty renowacji torowisk to wydatek rzędu dziesięciu milionów złotych, który pokryją tramwaje śląskie. Przebudowa chorzowskiego rynku ma kosztować od dziesięciu do piętnastu milionów złotych. Środki będą pochodziły z budżetu miasta.
Jak się panu mieszka w Chorzowie?
Bardzo dobrze.
A, a...
Już pięćdziesiąt osiem lat.
Co ja bym zmieniła te tramwaje tutaj z Wolności, to ma być deptak.
Ta wolność trochę smutno wieczorem, nie?
Te auta, żeby sam nie stoli i nie jeździli.
To pytania, które zadaliśmy mieszkańcom naszego miasta. Obecnie każdy może wyrazić swoją opinię na temat Chorzowa w ankiecie, którą przygotował chorzowski magistrat.
Chciałem się pana spytać, jak się panu mieszka w Chorzowie?
Dobrze się mieszka.
A ewentualnie, czy zmieniłby pan coś w naszym mieście?
Co zmieniłbym w naszym mieście? Jakieś więcej miejsc pracy bym ogólnie tutaj ludziom i, i porządek, żeby było więcej, no, ogólnie czystość.
Wszystkie opinie pomogą w wyborze inwestycji, które w Chorzowie będą realizowane ze środków unijnych.
Przygotowujemy się do nowego rozdania pieniędzy unijnych. By to zrobić, potrzebujemy dobrze przemyśleć, w którą stronę nasze miasto musi się rozwijać. Tworzymy także przy pomocy środków unijnych w ramach projektu unijnego wraz z Świętochłowicami i Chorzowem. Tworzymy dokumenty strategiczne dla tych trzech miast i także dokumenty strategiczne dla Chorzowa, strategię rozwoju miasta, lokalny program rewitalizacji, także dokumenty techniczne już później, później pod niektóre wybrane inwestycje. W ramach tego projektu robimy także w ramach tworzenia strategii, pytamy się mieszkańców o opinię na temat miasta, na temat funkcjonowania, w którą stronę powinniśmy iść, co trzeba zrobić. Dla nas kontakt z mieszkańcami, ich, ich opinia jest bardzo ważna.
Ankietę można wypełnić, wchodząc na stronę cyfrowa demokracja kropka p l.
Trwa konkurs Chorzowskie Smaki dwa tysiące trzynaście. Po raz kolejny chorzowscy restauratorzy biorą udział w konkursie na najlepszą potrawę. Głosować można do dwudziestego czwartego listopada.
Listopad to jest miesiącem dobrej kuchni w Chorzowie. Od początku listopada do jego do dwudziestego czwartego trwa konkurs, można głosować, można wypróbować konkursowych dań w bardzo dużej ilości lokali w tym roku, bo to dwadzieścia jeden, przypomnę, w zeszłym roku było to szesnaście. Konkurs ma kilka rodzajów poziomów, to znaczy po pierwsze jest kapituła konkursowa, w której wchodzą zarówno profesjonalni kucharze, dyrektor szkoły gastronomicznej, która ocenia, ocenia jakość dań, ocenia ofertę kulinarną poszczególnych restauracji, ale jest także głosowanie na przykład poprzez internet, na, na przykład poprzez Facebook, na przykład poprzez S M S. W związku z czym jest kilka różnych możliwości, by oddać swój głos, wybrać swoją ulubioną restaurację, wybrać swoje ulubione danie.
trzydzieste trzecie urodziny obchodzi Młodzieżowy Dom Kultury w Chorzowie. Jak co roku to okazja do wspomnień i zaproszenia gości z okolicznych domów kultury. Tym razem na deskach M D K zaprezentowali się wychowankowie Domu Kultury z Bytomia.
Jesteś sam, gdy zapada zmrok.
Zatańczymy układy, które już ćwiczyłyśmy w zeszłym roku szkolnym. Będzie to układ Opętanie i Sama. Jesteśmy grupą Afera i bardzo cieszymy się, że możemy dzisiaj tutaj wystąpić.
Improwizacją kolorową
Już od dziesięciu lat staramy się właśnie w listopadzie zapraszać dzieci i młodzież z innych domów kultury. Mają one w ten sposób możliwość występu w naszych gościnnych progach. Z kolei nasze dzieci dowiadują się, co ciekawego dzieje się w ościennych miastach.
Moje serce to jest muzyk, który zwiał z orkiestry, bo nie z każdym lubi grać.
Minęło osiemdziesiąt lat od pierwszego Mistrzostwa Polski zdobytego przez piłkarzy Ruchu Chorzów. Na spotkaniu w Miejskim Domu Kultury Batory wspominano wielką drużynę z lat trzydziestych i kolejne mistrzowskie zespoły z Cichej.
Piękna historia, ale połączenie również ze współczesnością, bo tutaj to kilka pokoleń piłkarzy, których mieliśmy. Mieliśmy pana Augustyna Bujoka, który, który grał w latach pięćdziesiątych. Był Genek Ler, który pięćdziesiąt trzy lata temu zdobył tytuł mistrza Polski. Antoni Piechniczek, Tadziu Małnowicz, Waldek Fornalik i jeszcze bardzo wielu innych, którzy siedzieli na tych zaszczytnych dla nich miejscach.
Keď to tu človek vidí, vlastne tá história celého klubu od tridsiatom treťom prvý titul, že je tomu už osemdesiat, osemdesiat let, tak to je, to je niečo veľkého a ja som rád, že sa stávam vlastne, nehovorím, že históriou toho klubu, ale že patrím do toho klubu a budem robiť všetko preto, aby tá história bola čo, čo najlepšia.
Jest to historia wielkiego klubu, historia zapisana wielkimi nazwiskami.
Wydarzenia, które no, są fundamentem tego klubu. Wiele z tych wydarzeń jest fenomenalnych, jest co wspominać, jest okazja wspominać wielkich piłkarzy, wielkie mecze, wielkie święta tego klubu, więc na pewno no, wyjątkowa sytuacja.
Co ciekawe, prowadzący imprezę zaproponował, by Ruch upomniał się o piętnasty tytuł Mistrza Polski, który jego zdaniem należy się niebieskim za tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok.
Ja uważam, że yy, ja nie wiem, jak jest w innych krajach, prawda, ale no, to przecież nie wina piłkarzy Ruchu, to nie wina mm, kogoś, że, że te rozgrywki nie, nie zostały dokończone, prawda? Eee, stan tabeli był taki, a nie inny, do końca tam było sześć chyba kolejek albo cztery. Ruch miał pełne, pełne prawo o, do tego, żeby myśleć o tym mistrzostwie, które pewnie by zdobył, bo, bo z tym składem, który miał, pewnie by zdobył to mistrzostwo. Więc dlaczego nie?
Na razie jednak warto myśleć nad piętnastym tytułem wywalczonym na współczesnym boisku. Czy to będzie jeszcze na starym stadionie, czy już na nowym? Czas pokaże. Wiadomo bowiem, jak nowa arena na Cichej będzie wyglądała po przebudowie. O tym obszerny materiał już za tydzień w kolejnym wydaniu infoserwisu Chorzowianin T V.